Siemanko, ja jestem Zizu i witam was bardzo serdecznie w tym takim odcinku, gdzie sprawdzamy, jaki ja mam IQ. Dzięki waszej pomocy na live'ie wypełnialiśmy test IQ z 2014 i z 2020 roku, więc zobaczmy, jakie wyniki mi wyszły. Zapraszam do oglądania. Robimy to na speedrunie, więc nie ma, że boli. Tu jest test, test na IQ. 3, 2, 1, start. Która z poniższych liczb nie pasuje do szeregu, co? Czyli co nie pasuje. A ja tu... To będzie śmiesznie, ale dobra. 8. Bo tu jest co 2. Które z pięciu zwierząt najbardziej różni się od pozostałych czterech? Mamy psa, mysz, lwa, węża i słonia. Ale czemu wąż? Nie ma nóg. Jako jedyny nie ma nóg. Wąż. <laughs> Dobra, też tak sądzę. 29, 27, 24, 20, 15. Czyli czekaj, tu jest 29, tu jest 2. 27 to jest 3, 4, 5, no 10, dobra, S. Nóg nie ma. <laughs> No też tak pomyślałem. Które z pięciu poniższych kombinacji najbardziej pasuje do porównania? Mleko ma się tak do okelm, jak 4, 6, 2, 5, 1 do... Ej, co to jest oklem? Okelm. Okelm. Mleko od tyłu. S. Czyli czekaj, 1, 5, 2. Czekaj, żeby tu się nie walnąć. Dobra, 1, 5, 2. Walić to. 2, 10, 12, 60, 62, 360, 310.
Say what?
Kurde, no nie wiem. Dobra, lecimy, Filip. Wierzę, że podpowiedziałeś mi dobrze i nie strollowałeś mnie. Ufam ci. Cienie. Tu jest prawy róg. Tu do środka cienie są to A. Dobra. Jeżeli wszystkie blobki są razikami i wszystkie raziki są lazotkami, to wszystkie blobki z pewnością są lazotkami? Nie rozumiem tego też. Dobra, lećmy po kolei. Blobek jest razikiem. Jeżeli blobek jest razikiem, a razik jest lazotką, no to jak to jest to i to jest to, to jak to jest to i to jest to samo, czyli to jest prawda. Dobra. 25 IQ mam, cicho bądź. 2, 4, 8, 16, 3, 22, 64.
128. Dobra, Maryś, <laughs> o, już widzę, jak są lata, to znaczy, że coś jest podchwytliwe. Marysia ma 16 lat. Jest 4 razy starsza od swojego brata. Ile lat będzie miała, kiedy będzie 2 razy starsza od brata? Ale co? Czekaj, bo ma 16 lat, to brat ma 4 razy młodszy, czyli ma 4 lata, tak? Tak. Czyli ma 4, czyli jak będzie miała 8 lat brat, ile będzie miała lat, jak będzie 2 razy starsza? Nie, nie, nie. A, no tak, bo 2 razy... Kurde. No, widać, że mądry jesteś, Filip. W sumie racja. Też już szukałem tego błędu. O, ja to miałem kiedyś. Ja to kiedyś miałem. Widziałem coś, takie szlaczki. Kurde, pewnie wyszedłem na debila. To idzie fala taka, mi to przypomina falę B. B, B, B.
One eternity later.
M, I, X, A, Y, O. D, C, O, X, K, I. Zobaczymy, czy 200 IQ. Ale ja to, wiesz, ja to z wami <laughs> robię, to będzie mniej. Nie no, żartuję. A. Pyk, pyk i to jest takie odwrócone. A. Bo to jest odwrócone. No jestem mądralą. Fakt. Jak to Evron... Fakty! A, fakty. 128 IQ. To już nie mogę mówić 200 IQ. Tu w głowie mam tylko 128 IQ. Ale mądrala? Mądrala. O, tu jest IQ test 2020. Kliknijmy. Robimy IQ test 2020. Zobaczymy, jak przez ten okres 6 lat się zmieniło.
Dobra, lecimy dalej. To jest test 2020. IQ test. Poprzedni test był z 2014, wyszło nam 128 IQ. W sensie nam, mi, pomagaliście mi. Dobra. 3, 2, 1, 5, 4, 3. Ale patrzcie, te rogi się dodają. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a to ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli to ma więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. B, dobra. B, też tak sądzę. To się zapełnia, to się zapełnia, czyli będzie D. Okej, kropeczki. Kropeczki lubię, kropeczki lubię. Idzie do góry i w prawo, to idzie w dół, w dół, to będzie C. C, dobra. O kurde, gwiazdeczki i krzyżyki. Gwiazdeczki i krzyżyki. Kto nie lubi gwiazdeczek i krzyżyków? Dobra, bo to wygląda tak, że tu są dwie, tu są dwie, tu są cztery i tu są cztery. No nie, to nie może być, bo patrz, jak to jest tu i jest całe i potem się transformują na prawą stronę, teleportują, nie? To tu jak jest na dole, to się teleportować będą na prawy dół, bo tu jest prawa góra, to będzie prawy dół, czyli B. Żebym tylko dobrze zaznaczył. Patrzcie, ten trójkąt jakby wchodzi w to kółko tu. Animacja taka. Puh. To będzie A. Dobra. Ej, głowa mnie zaczyna boleć od tego testu IQ. Ale ja czuję, że w 2020 roku jestem mądrzejszy niż w 2014. D. Dobra, jak tu są kropeczki, tu są kropeczki, to wtedy są cztery kropeczki. Czyli jak tu będą kropeczki, tu będą kropeczki, to będzie C moim zdaniem. Tak, to będą kwadraciki wszędzie. Tak, C, C. Puh, obrazki lubię. Ja lubię obrazki. Patrz, bo to czy teleport, znowu teleportujesz. Ziemniaki ma większe IQ niż wy? A jaki ziemniak? Bo wiesz, jest taki youtuber, patrz.
Czy zastanawialiście się kiedyś, jak brzmi mikrofon, który jest polizywany przez człowieka?
No on jest mądry. Aha! Widzisz? 200 IQ. Kurde, teraz powinno pojawić się <laughs> na czacie spam, polisz mikrofon, polisz mikrofon, nie? Dobra, nieważne, lecimy dalej. Ale jest ziemniak na YouTubie, jest dość mądry. Polisz mikrofon.
Patrz, bo to jest teleport, jakby te gwiazdki po przejściu środkowego teleportują się tu. Czyli te gwiazdki po przejściu środkowego powinny się teleportować tu. Czyli A, dobra. I znowu przechodzi animacja tu, na środku i prawo, to będzie tu, na środku i lewy, prawy dół. B. Dobra. To jest spoko. Ten test mogę robić. Czekaj, to kanciaste, kanciastuje, to wyprostuje. I to z tym będzie wypukało. Wypukłe. A nie ma C. S. Haha, Wiktorze. Władziu. Też tak sądzę, że C. A mi jabłek zabrakło. Dobra, to jest puste. Pojawia się kratka. Dobra, to się jakby tak przekręca. To, potem to się łączy na ukos. A potem to jest pyk. To przechodzi tu, to przechodzi tu, to przechodzi tu, to przechodzi tu. Czyli jak jest to, C. Huh! Ej, naprawdę. Mój mózg zaraz eksploduje. Na pewno będzie coś z trzema kuleczkami. Nie, z dwoma kuleczkami, przepraszam. Bo tu 2, 3, 1, 2, 1, 3. Czyli tu będzie dwie kuleczki. A dwie kuleczki mamy. Pyk, pyk, D. B mi wyszło. Daję B. Już nie mam czemu, po prostu to jest intuicja. Tu już mój mózg mówi daj B, daj C, daj E. Patrzcie, bo to jest to plus to daje to, to minus to daje to. Czyli będzie pionowa kreska niebieska, bo tu nie ma niebieskiego A. Ostatnie pytanie. Jak wyjdzie poniżej 100, to mi jest smutno. Dobra, jest tu w każdym tym jest przekreślone. Nie ma plusa. I nie ma kółka, czyli kółko z plusem. Bo gwiazdka jest. Kółko z plusem, czyli A. Uwaga! No powiem wam, że te dwa testy wyszły podobnie. Te dwa testy wyszły podobnie, bo tu miałem 128. 128, a tu 119. Więc jestem powyżej średniej. A tu jestem mądralą.
Skrajność poniżej przeciętnej, przeciętne IQ. Czy jak już jesteś na tym poziomie, to jest spoko. Myślę, że to jest. Jak jesteś powyżej średniej, to taka chyba norma teraz? Nie wiem. Kujon. <laughs> Dzięki, Wiktor. Kujon mi powie. Dobra. To jest 128. 119. Jak widzicie, jednak nie jestem taki głupi, na jakiego mogę wyglądać, wydawać się. No nawet spoko wyszły te testy. A ja zapraszam was do kolejnego odcinku, w którym sprawdzamy, jaką jestem wewnętrznie płcią, na ile procent jestem mężczyzną, kobietą. Sami się przekonacie w kolejnym odcinku, w kolejnym filmiku właśnie z tego live'a. Dzięki, ja się z wami żegnam. Cześć, czołem! A, no tak, subskrybuj.